No witajcie kochani, dzień dobry. No następny odcinek Beata jedzie. No jedzie dzisiaj poniedziałek, którego to jest? Zaraz Wam powiem. 17 czerwca 2024. Dlatego datę podaję, żeby później jak ktoś to obejrzał za 3-5 lat, nie miał pretensji, że ja coś źle powiedziałam, czy nieaktualne jest i tak dalej. Także proszę wziąć poprawkę. Jest czerwiec 2024 rok. Dzisiaj będziemy rozmawiać o badaniach klinicznych, a w szczególności badaniach ASO, tych badaniach leków również i genetycznych. Także było pytanie, więc odpowiadam. To znaczy tak, co ja o badaniach klinicznych wiem? Ogólnie może powiem troszeczkę, a potem opowiem Wam, jak to może wyglądać w Polsce. Mówię dlatego, że może, bo ja po prostu nie wiem, jak to będzie wyglądać. Także tak, w USA to mniej więcej ma takie, mniej więcej tak będzie wyglądać badanie ASO, że firma farmaceutyczna przeprowadzi badania tak zwane komercyjne nad lekiem na syngap1. Kiedy to będzie, nie wiemy. Wiemy, że są dwie, trzy firmy w tym momencie w badaniach przedklinicznych. Przedkliniczne to są badania, które są w przygotowaniu do badań klinicznych na ludziach. Ogólnie badania kliniczne składają się z trzech faz. Pierwszej fazy, drugiej i trzeciej fazy. Pierwsza faza jest najbardziej niebezpieczna, dlatego że się bada bezpieczeństwo leku. Druga i trzecia faza są już trochę bardziej bezpieczne, na większej ilości ludzi również i bada się skuteczność bardziej niż bezpieczeństwo leku. Bezpieczeństwo również, ale skuteczność. Dlaczego to jest tak wszystko ułożone? Dlatego, że oczywiście są badania na zwierzętach z mutacją syngap1 przeprowadzone, ale pamiętajmy zawsze, że mimo tego, że my mamy bardzo podobne DNA do zwierząt, pamiętajmy również, może ciekawostka, że my ludzie łączymy, mamy wspólne DNA z bananem, 50% naszego DNA jest wspólne z bananem, także możecie sobie wyobrazić, jak my jesteśmy bardzo podobni do na przykład szczura czy myszy, już nie mówię o małpie, tak? Także można przeprowadzić te badania kliniczne na zwierzętach, ale wszystko jedno to nie jest 100%, no, to nie jest 100% człowiek, tak?
<coughs> No więc badania kliniczne na ludziach, pierwsza faza bezpieczeństwo na małej grupie pacjentów, druga faza, trzecia faza, to wiadomo. No, jakie są badania? Najbardziej takim standardowym badaniem to jest Double Blind Placebo Study. Co to oznacza? Oznacza to, że część ludzi, <clears throat> część pacjentów dostanie rzeczywiście lek, a część pacjentów dostanie placebo, czyli po prostu nic. Ukryty, no, to jest, będzie nic w postaci leku. O tym nie wiedzą ani lekarze, o tym nie wiedzą ani naukowcy, to jest po prostu losowo wybrane pacjenci. Na przykład będzie nabór pacjentów, będziemy mieli 20 sztuk pacjentów, będzie 10 pacjentów z lekiem, a 10 pacjentów jakby z udawanym lekiem, tak? I o tym nikt nie będzie wiedział, żeby nie było, no, żeby nie było po prostu, żeby to było jak najbardziej uczciwe, tak? I najbardziej obiektywne. Dlatego się robi te randomized double blind placebo study, tak? Ani twoi lekarze, ani naukowcy, ani po prostu nikt nie będzie wiedział, kto dostanie, kto nie dostanie. Moim zdaniem i wielu innych ludzi zdaniem to jest po prostu niemoralne, jeżeli chodzi o syngap1, ani wszystkie choroby genetyczne, dlatego że wiecie, poddanie na przykład dziecka, moim zdaniem, takiemu badaniu, gdzie może być nie lek podany, ale nic tak naprawdę, i wkłucia do kręgosłupa, i wlewy, i podróż, i wszystko z chorym dzieckiem. To jest po prostu, moim zdaniem, powinno się zawsze podawać wszystkim lek, bo będziemy 100% wiedzieć, czy to jest lek, czy to nie jest lek. My będziemy wiedzieć po pierwszym podaniu, tak? Dla mnie to jest oczywiste, no ale to jest, jak na razie, do tej pory, no to jest jakby najbardziej standardowe badanie kliniczne. Może to się zmienić, to się zmienia, bo to więcej jest głosów, oczywiście to nie, ja nie jestem sama w tym myśleniu, ale głosów jest dużo więcej na tym, że w niektórych chorobach genetycznych, niektórych chorobach, szczególnie rzecz biorąc, szczególnie jeżeli chodzi o choroby postępujące, śmiertelne, no to w ogóle jest dla moim zdaniem niemoralne coś takiego, żeby jednym dać placebo, drugim dać lek, no bo wiadomo, że no, ten, co dostanie placebo, nie ma szans w ogóle na przeżycie, tak? W naszym wypadku oczywiście, nie bójcie się tutaj, syngap1 nie jest chorobą śmiertelną, ani progresywną, neurodegeneracyjną, że tak powiem, także to nie jest jakby kwestią, ale no, to jest po prostu no, ryzyko tego, że będzie double blind placebo study, tak? No ale najprawdopodobniej będą te badania kliniczne double blind placebo study, także na to Ania Wąsik do mnie dzwoni. Słyszeliście? No. <laughs> Oddzwonię później. Nagrywam, Ania, nagrywam teraz. No. No to tyle o tym jakby badaniu. Jest coś takiego jak Open Label Study i na tym Open Label Study, i to jest badanie niekomercyjne, zaznaczam też, badanie prowadzone przez Uniwersytet Cornell w Nowym Jorku, to jest Ravicti. I to jest Open Label Study, to jest po prostu study, w którym wszystkie dzieci dostały ten lek, tak? I to jest otwarte badanie, to jest badanie, wszystkie dzieci dostały, mogą o tym rozmawiać też z rodzinami i publicznie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To powiem szczerze, bardziej mi się podoba, ale Ravicti jest, pamiętamy, lekiem wtórnego użytku, na którym badania bezpieczeństwa zostały już przeprowadzone. Badania Ravicti na tym Open Label Study w Nowym Jorku, one nie są przeprowadzane ze względu na bezpieczeństwo, ale na skuteczność. Pamiętajmy to, bo to już jakby badania kliniczne na bezpieczeństwo zostały przeprowadzone w związku z inną chorobą, tak? No. No to wróćmy kółkiem do naszego ASO. Wiemy teraz, co to jest no, Double Blind Placebo Study. No i nabór na takie badanie, prawda? To będzie firma farmaceutyczna, to nie będzie uniwersytet, to będzie firma komercyjna, farmaceutyczna, która będzie się starać lek na rynek prowadzić i po prostu sprzedać. Z zyskiem oczywiście. Wy, naukowcy w tej firmie farmaceutycznej, wyznaczą sobie kryteria, do których ma się dostosować społeczeństwo, tak? Będą kryteria wiekowe, mogą być kryteria według płci, u nas pewnie nie. Wiekowe mogą być na przykład od, nie wiem, od urodzenia do 6 lat, mogą być od 6 lat do 12 lat, od 12 lat mogą być do 18 lat, może być od 0 do 18 lat, albo może być 18 lat wzwyż, tak? Zazwyczaj są badania prowadzone albo na dzieciach, albo na dorosłych. Czasami jest na dzieciach i na dorosłych. No, lepiej by było, żeby było na dzieciach i na dorosłych, tak? Dziecko jest do 18 roku życia uważane.
My tego nie wiemy na dzień obecny i to mogą być różne badania z różnych firm i różne metody ASO i w różnych tych kryteriach, tak? Może być jedna firma powie, że oni chcą po prostu malutkie dzieci badać do 6 roku życia, a inna firma powie nie, bo my chcemy badać wszystkich, a może jeszcze inna powie, że nie, bo my chcemy tylko badać dorosłych. Rozumiecie, my nie możemy w ogóle, my na to żadnego wpływu nie mamy. Wiemy z badań na zwierzętach, że terapia ASO i terapia genowa, nauczyliśmy się wcześniej, co to jest terapia genowa, terapia albo reparująca geny, albo zastępująca geny, że te terapie powinny działać u naszych dzieci bez względu na wiek, tak? Tak jak mamy przykład terapii genowej SMA, lek się podaje do drugiego roku życia, później już się nie podaje, później ten lek albo nie wiem dlaczego się nie podaje, albo nie jest skuteczny, albo jest za mało skuteczny. Te dzieci już tak są chore, że nie cofnie się choroba. U nas takiego ryzyka nie ma. U nas na badaniach na zwierzętach choroba się cofnęła w każdym wieku. Także nawet jeżeli macie kogoś 40-50 lat, ta terapia genowa, ta terapia ASO albo terapia genowa powinna zadziałać, tak? Mamy dowody na zwierzęta na to, że powinna zadziałać niezależnie od wieku. No to co jeszcze? No to nabór na tej choroby. No i oczywiście tam są różne kryteria, wiecie, wiekowe, muszą być miksy rasowe też, potem musi być jakby te badanie przeprowadzone globalnie. No i tutaj się skupimy na tym globalnie za chwilkę. No wiemy dzisiaj, że te badania zaczną się w Stanach, ale to nie jest powiedziane, że one się utkną w Stanach, tak? One muszą wyjść też na świat. I wtedy będzie pytanie, gdzie na świecie te badania przeprowadzić, tak? No to co ja wam powiem o badaniu klinicznym jeszcze. Oni patrzą też jeszcze chyba na to, czy w ogóle rodzina jest w stanie takie badanie przeprowadzić, to znaczy ma transport, ma jak te dziecko dowieźć na badania, ma po prostu, no, tam są też kilka, ale to tak naprawdę to nie jest istotne tak naprawdę, bo to się wszystko da jakby załatwić, nie? Jak podpasuje. No. O Jezus Maryja, co ja jeszcze? O! No to miałam... Aha. No to wiemy, tutaj w Stanach to będziemy ogłoszą, będziemy wtedy patrzeć jak i co i jak to wszystko będzie wyglądać.
In 1/2 mile, turn left before the Brantford Shopping Center.
Jak to przenieść do Polski, tak? I dlaczego ja osobiście myślę, że to jest bardzo możliwe w Polsce.
Ja, kochani, nie wiem, ogólnie rzecz biorąc, jak to przenieść w Polsce, bo ja <laughs> po prostu się nie znam. Ale Wam powiem, jak się upewnić, żeby te badania nie były w Polsce. O tak. No to się upewnić, żeby nie były w Polsce, ani w Europie nigdzie, no to nic nie robić. O, tak powiem.
Turn left at the traffic light.
Społeczeństwo nic nie robi, nie organizuje się, nie ma prężnego, jakby prężnej więzi, prężnego działania razem ze sobą, razem wspólnie, obecności w medycynie i tak dalej. No to jest gwarancja, że nic nie będzie, tak? To jest gwarancja, że nic nie będzie, bo za nas, kochani, nikt nic nie zrobi. Firmy farmaceutyczne patrzą na jedno. Jak najłatwiej, najszybciej i najlepiej, o tak, bo muszą też zarobić, tak? To jakby zarobić muszą, ale jakby najłatwiej im było te badania przeprowadzić, tak?
In 1 mile, turn left onto North Business Center Drive.
Bo pamiętajmy, są setki chorób, na które czekają w kolejce na te badania kliniczne i chcą tych badań klinicznych, no to każdy idzie, kochani, na łatwiznę, tak? No, jak nie ma z kim pracować, no to skąd oni zaczną grzebać, szukać was, namawiać was, jak mogą po prostu od razu iść na łatwiznę. Zorganizowane społeczeństwo, dostosowane, oni ogłoszą nabór na badania kliniczne i ci ludzie będą już poinformowani, wyedukowani, chętni, będą wiedzieli, co to znaczy, o co tutaj chodzi, nie będą musieli być, nie wiem, namawiani, szukani i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są organizacje chorób rzadkich, które po prostu zapewniają, że ci pacjenci będą, tak? No, także to mogę Wam obiecać, jeżeli nic nie będziecie robić, no to tych badań nie będzie, tak?
In 1/2 mile, turn left onto North Business Center Drive, then exit left.
W Stanach jest bardzo prężna organizacja pacjentów i dzięki temu, że jest wszędzie o SYNGAP głośno w naukowy i ma reputację, po prostu SYNGAP 1 ma reputację taką, że cokolwiek naukowiec jakikolwiek chce, to my się wszyscy zbieramy i to robimy, tak? Chce ankietę, robimy. Chce, nie wiem, próbki krwi, robimy. I to szybko robimy i w dużej ilości, tak? My mamy po prostu taką reputację, że jeżeli SRF powie, robimy te badanie, to każdy naukowiec, każdy jest po prostu pod wrażeniem, że to jest tak szybko i tak silnie i tak Ludzie po prostu odezwali się na zaproszenie, że to jest że oni są pod wrażeniem, że dla nich jest po prostu łatwo, oni wiedzą, że my chcemy, nie muszą namawiać, nie muszą ciągnąć wszystkich. No to o to chodzi, tak? No i o to chodzi. W Polsce mamy na dziś dzisiejszy potwierdzonych 39 dzieci z mutacją syngap1.
Turn left at the traffic light, then exit left.
To jest dużo. To jest dużo. I mamy w tej chwili dosyć silną organizację, tak? I mamy i stowarzyszenie, i mamy nieformalną organizację i każdy coś tam robi. Jestem bardzo z Was dumna, kochani, bardzo. Bo jeszcze jakbyście mnie zapytali, nie wiem, 2 lata temu, to bym nie wiedziała, co powiedzieć, bo no jakby nie było z kim <laughs> pracować. Także jestem bardzo z Was dumna i chcę Wam powiedzieć, że wszystko jest ważne, wszystko i to od Was zależy, czy te badania będą w Polsce, czy nie. Czy one w ogóle będą w Niemczech, czy one będą we Francji. To jest nieważne. Oczywiście by było lepiej, żeby były w Polsce, no bo to wiadomo, ale co z tego, jak na przykład będą w Berlinie? No to co, nie dojedziecie? Raz na 3 miesiące możecie dojechać do Berlina. Czy będą, nie wiem, we Francji. Jakoś dojedziecie, to jest po prostu możliwe. W Unii Europejskiej prawa są jednakowe, tak? Musi być w Unii Europejskiej. Ja uważam, że Polska ma bardzo dużą szansę, ale nawet jeżeli będzie w Unii Europejskiej. Będą pytania na pewno, no jak będzie na przykład w Stanach, no to w zależności. Mogą dopuścić, może dopuścić firma farmaceutyczna pacjentów spoza Stanów Zjednoczonych, a może nie.
Take the exit on the left to I-10 toward El Paso.
To jest znak zapytania. Słuchajcie, to nie jest takie pewne. Na dzień dzisiejszy bym się chyliła, że raczej nie, ale tego nie wiem, to już zaznaczam. Ale jaka to jest praktyczność tego rozwiązania dla Was? To jest żadna praktyczność, dlatego że żeby to była terapia genowa jednorazowa, no to pewnie dolecicie sobie, czy nie wiem, czy nawet do Los Angeles, czy do Teksasu, czy nawet do Arizony sobie dolecicie, chociaż to jest daleko.
Take exit 258 on the right toward Commerce Street.
Ale kochani, jeżeli to jest terapia, która jest co 3 miesiące podawana, no to nie władujecie dzieciaka i nie będziecie lecieć co 3 miesiące do Nowego Jorku jeszcze jako tako, bo to jest 7 godzin, 8 godzin w samolocie, tak? 7 godzin w samolocie. To już pomijam koszty, pomijam wszystko, bo te badania kliniczne będą oczywiście za darmo dla uczestników.
Ale pomijam koszty podróży, no to to jest po prostu nie wiem, no to jest po prostu niepraktyczne, tak? Latać do Nowego Jorku jest najbliżej, ale wam latać do Nowego Jorku co 3 miesiące, samolotem, potem się zatrzymywać w hotelu przez jakiś czas, nie wiem, ile czasu trzeba będzie zostać, może trzeba będzie zostać dzień, może dwa, może tydzień po takim wlewie, tego nie wiem. Podejrzewam, że no może przez noc, no nie wiem, no nie podejrzewam, że nie tydzień, ale to jest po prostu niepraktyczne. Dla Was najbardziej praktyczne to jest po prostu jak najsilniejszą społeczność zebrać, związać się ze światem, ogólnie ze światem, ze Stanami, z Niemcami, z Włochami, z Australią, ze światem się związać i być głośnym i coś robić, tak?
Right lane. Then take the exit towards Carlos Street.
Powiedzieć, że my jesteśmy gotowi, my jesteśmy gotowi na badania. Tutaj mają być badania, tak? Współpracować z lekarzami, współpracować ze wszystkimi, co może być, ale to od Was zależy, bo nikt za Was tego nie zrobi.
Turn right Carl
To każdy jeden rodzic ma obowiązek w jakimkolwiek stopniu po prostu robić to, co może, no, w tym względzie. Jeżeli chcecie te badania mieć w Polsce.
Turn right at the traffic light.
Jeżeli Wam nie zależy na tym, żeby były badania w Polsce ani w Europie, no to można nic nie robić. No. <laughs> Tylko też pamiętajcie, że same Stany też nie, jakby, no to organizacja jest silna, ale świat liczy na świat. Każda organizacja krajowa na świecie, tak samo w Stanach, liczy na to, że my wszyscy razem się zorganizujemy i my wszyscy razem pokażemy tym firmom, że dla nas się opłaca robić, tak?
1 mile. Turn right on West Cedar Street.
My jesteśmy dobrymi pacjentami, my jesteśmy otwarci, my będziemy chcieli i tak dalej. No to też, to jest tak, a, mi nie zależy, no ale innym zależy też. Mi zależy na tym, żebyście no, brali udział. Co, jeżeli na przykład ktoś powie, ja nie chcę być eksperymentem, ja nie chcę brać udziału w żadnych badaniach klinicznych, ja tego w ogóle mam to gdzieś, ja nie będę królikiem doświadczalnym. Słuchajcie, kochani, też można, oczywiście, ja nie mówię, że nie można, tylko musicie mieć tą świadomość, że nawet jeżeli badanie kliniczne będzie takie ASO, Double Blind Placebo Study, Jeżeli to badanie będzie nawet, no wszystko dobrze pójdzie, tak? Wszystko będzie super, wszystko pójdzie na czas, wszystko dobrze pójdzie, trata, tata, będzie super, no to jest 10 lat do wprowadzenia na rynek. Dlatego ja uważam, dla mnie osobiście, to jest moje zdanie, że dla mnie 10 lat to jest za długo czekać, bo moja córka rośnie. I 10 lat to jest takie, to by było, jakby dzisiaj te badania się zaczęły i ich dzisiaj nie ma. Może będą w przyszłym roku, może będą za 2 lata. My tego nie wiemy, tak? Dokładnie. Wydaje nam się, że za rok, za dwa, tak? Ale my do końca tego nie wiemy. No to policzmy od dziś, żeby dzisiaj się ogłosili, żeby dzisiaj nabrali, to jest 10 lat do wprowadzania na rynek. Będzie to wprowadzone na rynek amerykański pierwsze, przez amerykańskie FDA. Zanim ogłosi, zanim Europejska ta Komisja Leków czy coś takiego ogłosi dopuszczenie, no to może jeszcze być 5 lat.
Turn left on West Cedar Street, then take the second left.
No to są takie ramy czasowe, słuchajcie, kochani. To są ramy czasowe, które dla mnie osobiście są nie do przyjęcia, tak? Dla mnie osobiście ja bym walczyła i bym wszystko zrobiła, żeby mieć szansę, bo to jest szansa na leczenie.
Turn left on West Cedar Street, then take the first left.
To nie jest gwarancja leczenia, to jest po prostu szansa na leczenie, tak? No co ja jeszcze mam powiedzieć? No ale wiecie, to jest każda indywidualna sprawa. Nie każdy pójdzie na badania kliniczne, nie każdy się zgodzi i tak dalej.
Turn left on South Bella Vista Drive.
Ale jeżeli jesteście zainteresowani, to miejcie to świadomość, że to od was zależy, że każdy będzie musiał coś zrobić i każdy będzie musiał do tego dążyć, tak? Co jeszcze chciałam powiedzieć?
Arriving at home, on the left.
Do domu przyjechałam. Długi ten film dzisiaj. Co mam jeszcze powiedzieć, kochani? Się zgubiłam sama w zeznaniach teraz. A, i oczywiście badania. Jeżeli bierzecie udział w badaniach klinicznych, to leki są za darmo i najprawdopodobniej to nie jest 100%, oczywiście każde badanie jest inne, no ale w większości badań po nawet zaprzestaniu tego badania leki są oferowane dla dzieci za darmo, później już, tak? To oczywiście przyspiesza całą refundację, całe czekanie na refundację, trata, tata, wszystko to przyspiesza, tak? Także jeżeli ktoś się załapie na takie badania kliniczne, to wiecie, że no, po pierwsze, jest ryzyko, czy w ogóle dostaniecie lek, czy placebo, jeżeli to będzie placebo study, a Ja bym tak powiedziała 50-50 teraz, nie? 50 na 50. Może nie będzie, ale pewnie będzie. Ile tego czasu podawania placebo będzie? Mi się wydaje, że oczywiście nie 10 lat, no bo nikt tego nie zrobi, ale no pewnie rok tego placebo będzie podawania. Nie wiem, może więcej, tego nie wiem. To też jest ryzyko. No, ale później przypuszczamy, że wszystko dobrze pójdzie, tak? Przypuszczamy, że będzie super, że biomarkery, drugie zrobię wideo o biomarkerach i ankietach, <laughs> bo już nie zdążę, 25 minut z Wami gadam. No to przypuszczamy, że wszystko będzie dobrze i tak dalej, i tak dalej. No to jest tak naprawdę 10 lat, nie? No to 10 lat i później dostaniecie ten lek jakby za darmo kontynuować, bo jak on będzie działa, to też jest niemoralne, nieetyczne, żeby zabrać lek, który działa od dzieci, tak? No to będziecie mieli po prostu z głowy, no. Dlatego to jest takie kuźwa ważne, żeby te badania kliniczne jakby uczestniczyć w tym, tak? No. Mówię, drugi, trzeci raz. To jest ryzyko, to jest szansa, nie obietnica, tylko po prostu szansa. No ale takie są realia naszych chorób rzadkich, że możemy mieć po prostu szansę na leczenie. Słuchajcie, jakoś się zagmatwałam tu w tym filmie wszystko. Jak chcecie konkretne pytania zadawać, macie pytania do mnie, to piszcie i ja po prostu na te konkretne pytania będę odpowiadać. Czy może Was konkretnie coś interesuje? Te double, tak, czy jeszcze powiem na koniec, to jest tak, że <coughs> jak Ravicti to jest open label study, no to możesz na przykład zapytać, ja mam kolegów, koleżanki, które są na Ravicti, a ja mogę ich zapytać, hej, jak ci idzie na Ravicti? I oni mi powiedzą, jak ci idzie na Ravicti, jak to wszystko jest. Ale te badania kliniczne double blind placebo study, co na przykład Dravet ma, choroba Dravet, oni są zaprzysiężeni jakby do tajemnicy, tak? To oni nie mogą sobie pójść na Facebooka, wstawić, a moje dziecko tak się dobrze rozwija. I tego się nie dowiesz. Ja to już szukałam, szukałam na internecie, żeby znaleźć takie dziecko, czy Angelmana, czy Draveta, czy jakiej innej choroby, która by miała badania kliniczne na ASO. Nie mogłam w ogóle tego znaleźć, bo w całym internecie tego po prostu nie ma. Dlatego, że ci ludzie są obciążeni tajemnicą. I to musicie po prostu kogoś fizycznie znaleźć, nie wiem, przez jakiś przypadek, że dziecko ma Draveta i dziecko jest na badaniu klinicznym, no to może ci prywatnie jakiś rodzic powie i też nie wiem. I też nie wiem, ale byś zobaczyła, jakby to było twoje na przykład sąsiadka, czy twoja kuzynka, no by widziałabyś rozwój, tak? To byś wiedziała, jak to działa, tak? Jakbyś miała relację z tym dzieckiem. Ale ogólnie to on, no to nie można się tego dowiedzieć. No i dlatego to jest takie ciężkie, że tego się nie można dowiedzieć, nie? Bo to jest taka tajemnica, no, farmaceutyczna, nie? No. No dobra, ile? 28 minut. Zadawajcie pytania i konkretne. Na razie, kochani. Pa, pa.